My jesteśmy firmą, która zajmuje się drukiem termotransferowym, termotransferowym od ponad trzydziestu lat. Jesteśmy jedną z pierwszych firm w Polsce, która to wdrażała. My wdrażaliśmy tak naprawdę termotransfer i kody kreskowe. W tej chwili można powiedzieć, mamy już wszystko, co jest związane z drukiem termotransferowym. Poza tym również jesteśmy twórcą oprogramowania służącego do zarządzania produkcją, magazynowaniem, sprzedażą, dystrybucją w oparciu właśnie o kody kreskowe, o identyfikację produktów.
Co prezentujecie Państwo na swoim stoisku na tegorocznych targach?
My na tegorocznych targach prezentujemy, przede wszystkim skupiamy się na technologii termotransferowej. To jest technologia druku, która jest e, bardzo efektywna, jeśli chodzi o koszty, o prędkość. E, Jest to świetne rozwiązanie dla mniejszych firm, gdzie są jakieś krótsze serie, e, mniejsze nakłady wydruku. To pozwala uniezależnić się od zewnętrznych drukarni, zewnętrznych do-, dostawców, a dzięki temu nie ma jakichś przestojów w produkcji, mamy pełne panowanie nad naszymi etykietami, bo robimy je sami. I jeśli chodzi o urządzenia, to też są bardzo przystępne cenowo, co powoduje, że jest to bardzo niski próg wejścia w tą technologię. Technologia termotransferowa jest wykorzystywana przede wszystkim do drukowania etykiet papierowych, foliowych, do drukowania dat ważności, kodów kreskowych, jak również do produkcji wszywek metek odzieżowych.
E, Powiedzmy jeszcze na koniec em, o samym wydarzeniu. Jak oceniacie takie targi? Czy warto brać w nich udział?
Moim zdaniem jak najbardziej warto brać w tym udział. Nie ma żadnej innej możliwości, żeby spotkać tak wielu klientów, tak wielu ludzi zainteresowanych tematem, jak na targach. W każdej innej sytuacji, jak walczymy o klientów, to my musimy zabiegać tego klienta, może czasem troszkę go nagabywać, a tutaj przychodzą ludzie, którzy oni przychodzą do nas, oni są zainteresowani, to jest zupełnie inna rozmowa.